Wszystkim cześć widzowie mojego wideo. Dzisiaj to ja, Maka Paka. Trochę głos podgłoszę. Czekajcie, bo trochę baguje mi tu. Dobra, hop, hop. Że jestem Browlu, więc nie baguję. Tak, dzisiejszym gościem to będzie... Jak on się tam nazywał? Bo nie pamiętam. Dzisiejszym gościem dzisiaj jest gej. No co? Serio. Więc tak. Za darmo, coś tam za darmo mamy. Przepraszam. Naprawdę? Tyk. Tyk, tyk, tyk. Hop. Nie, nie wypadło, no nic. Dobra, nieźle. Za darmo. Ale fajnie. Dobra, i tak. Tak, jak wiecie, co to jest nowe? Co tu nowego?
Next time, try my excellent aiming
Wszystko tutaj nowiutkie. No tak. Dobra, widzowie. Co jeszcze możemy zrobić? Dobra, tutaj możemy coś... O.
They say she's too wrapped up in herself.
A, 80, trochę nam brakuje.
Hashtag haters.
Sama ulepszymy. Piąta moc. Tak, mamy piątaka. Także dzisiaj jest ten dziadek. I zaczynamy. Dobra.
Slow and steady wins the race.
Dobra, hop, hop, hop. Bum, bum, bum. Jakiś bot. Dobra, wiecie go teraz normalne uderzenie, super uderzenie nie chcę tracić, chociaż wiem. Tak jak już nim grałem, no jest dobre. Serio jest fajny zadymiarz, jak coś, no wiecie, jaki mificzny. Jest jak coś jakby chromatyczny. Dobra, jest. Ale fajnie, patrzcie, ile załatwiłem. Dobra, zabieramy.
No i fajnie. Zagramy jeszcze razik. Tak. Dobra.
I'm a coming, I'm a coming.
Fajny dzisiaj mi się podoba ten dzień. No nie, jakiś tutaj debil przyszedł. Co to jest w ogóle? Jaki ma nickname? A, super cel. No, ale... No, atakujesz mnie, no to będę się bronił rzeczywiście, bo przegrać nie chcę. Tym bardziej, że to może być niedokładnie super cel, a jakiś tylko graczek, który chciał mnie po prostu okłamać i żebym tutaj myślał, że jakiś tutaj super cel, no. No wiecie. Może to być jednak nie super cel. Normalne. Masakra. Czekajcie. <laughs> O, ale się boję cię. Bum, bum, bum. No nie no, straciłem na ciebie wszystkie uderzenia, ty manzalu. No co ty robisz, Arabie? Dobra. No nie, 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 no. Ślu mnie zabił. Drakco.
No rest for the wicked.
Hej, hej. Shelly, chcę cię zaprosić. Poproszę o dołączenie. Dobra, fajnie, więc... Tak. Patrzymy się. Klub, co to klub? Tylko. To jest... Aha. Napiszemy. No. Dobra. Dawaj to.
I'm a coming, I'm a coming.
Dobra, tym będę grał jak coś. Którego zadymiarza mam wybrać? Dobra. Wybierz może, no nie wiem, może tego. Też będzie dobra.
I'm a coming, I'm a coming.
A, come on. Dobra, jakaś gwiazdka tam spada.
I'm still on fire over here.
Dobra. Tak.
Slow and steady wins the race.
Idziemy. No nie, i ten net. A dobra, już jest.
Wow, so much heat.
Dawaj, zastrzel ich.
Idziemy, zbijemy im dupki. Hehe. O dziad, tak, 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 dawaj, dawaj. Przyszedłeś, no, o nie, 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 nie. Jakiś Edgar, nie, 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 nie. No nie, no. Ten głupek. No wiem. No nie, on teraz do niej idzie. Nie, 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 proszę uciekaj. Uciekaj od nich. Dobra, teraz mają tam bójkę.
No rest for the wicked.
Uciekaj mi tutaj, pingwinie. Bum, masz. Dawaj w dupę ci. Strzelę ci. Opowiem ci teraz bajeczkę. Ty pingwinie. Bum. Bum.
Hold on to your gosh darn.
No nie. Znowu zginęłem. Po co się tak dzieje? Czemu? Czekaj tam Edgar. A dobra.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ama, kama, ama, kama. Nie, uciekaj, uciekaj. Nie! Ty! Idioto.
What is this button?
No nie, jak? Masakra, nie, nie.
Kids today.
Ty. Durne galoty.
Off I go. Off I go. Off I go.
Kurczę.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Dobra, daj. A, odłączaj się na razie. Dobra. Chyba go wywaliło, nie wiem.
Off I go.
A fuck. Nie chciałem tak naprawdę tą bitwę. Chciałem solówę, ale... Idziemy tam. A dobra. Dobra, jakiś sian. Dobra. Siano jakieś. Bum, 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 bum. No nie, no. Czemu cały czas ja zginę? No, zostaw mi trochę. No nie, no poczekaj na mnie, no. Boże, jak ja nienawidzę takich nubów. Jeszcze jakieś tutaj rafatusy na nas atakują. Tak ci trzeba. Bo mnie nie poczekałeś.
Slow and steady wins the race.
No. Heja. No heja.
No rest for the wicked.
Ja? Dobra. Albo tak chcę. Użyj.
This is so lame. I am your forever friend.
Ja twój jestem. Ja jestem zawsze twoim przyjacielem. Nieźle. Wymyślę, ale dobra.
Can't believe I have to do this.
Back on the grind.
No nie, no. Ty głupolu! Ha, tak ci trzeba. Raz przyjaciela nie masz. Zabierz tamto. No nie, no ja nie mogę. Taki złodziej z niego. Ha, tak mu trzeba. Poczekasz? Dobra, poczeka. To jest... A, dobra, nie poczekał. Żal. No dobra, nic. No gdzie idziesz? Nie no. Dobra, sekundę. Idziemy tutaj.
I low-key want to win this game.
Tak, kulcik się nam zabiera. M. No żal. Czekajcie. Dobra, uciekamy. Proszę nie chcę umierać. Zabierz tamto. No nie, no. Ty, kapchanie. Jakaś bobowita tutaj jedzie na swoim roweryku. Nie no, czekajcie. Ja wam teraz pokażę.
Great, now everyone.
Dobra, takim trzeba. Słabiaki. Dobra.
I could do this if I wanted to.
Czekajcie, co tu mamy? Jakieś nowe wiadomości. Dobra, sekundę, sekundę. Zagram tym na razie. Dobra, widzowie, stawiajcie na to wideo lajki, ponieważ no, potrzebuję ich, subskrybujcie. No, po prostu tylko jakiś klika. Dla mnie to jest cała radość i całe życie. No i wiecie, o co chodzi wam. Chyba wiecie, o co chodzi, więc tak.
Dobra. Tak, czwarty. Poczekam na niego, żeby zabiliśmy jakiegoś tutaj Edgara. No nie, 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 nie. Musiałam naprawdę poczekać. Dawaj ich! Dawaj, nie, nie, nie. No jakiś Edgar. No nie, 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 nie. Dobra. Ha, ale fajnie, ja już zapomniałem o tym, że on latać umie nad wodą. Że ja nie umiem. No nie no. Tak. Idź tutaj lepiej. No nie, no ta baba. Okej, trzecie miejsce. Sorry gościu, ale muszę sam zagrać, bo muszę, mam zadania na to. Dobra, muszę wygrać jeszcze dwa razy. Wtedy wypełnimy zadanie, no bo wiecie. Dobra, hop, hop, hop. Nieźle. No ty! Debilu jeden. Chcesz dostać? Nie, i ten kasztan, no nie. Nienawidzę takich nubów. Dobra, dobra, dobra. Uff, jeszcze mamy szansę. Sobie tutaj. Dobra, teraz będziemy mieć chociaż dwie. No nie, no ja nienawidzę takich nubów. Mówiłem o tym już nieraz. Jak oni mnie wkurzają. Dobra, wybiorę nie low. Tylko wybiorę jakiegoś tutaj.
No rest for the wicked.
No, o tym całkiem zapomniałem. Piąty level mamy. To więc tak.
Off I go.
Zabierzemy sobie to. Hop, hop, hop. Hop.
Oh, Gale, you silly sausage.
Dobra, jeszcze mamy jeden. Nieźle. Łapkę w dół ustawiamy. Tam jest jakiś boksik jeszcze. Widocznie tam jeszcze nikt nie był. Dobra. Więc ja tu mogę wszystko zabrać. No czemu? Jednak jak ja tutaj przyszedłem, to musiał ktoś przyjść. No nie. Dobra, mu teraz pysek rozpieprzy mu. No nie, jednak jak ja przyszedłem, no to wszyscy już muszą być tutaj. Dobra, czekajcie, go teraz zgniecę. Wypierdalaj, robaku jeden. No nie, no. Nienawidzę takich graczy. No nie, dobra. Wypełniam zadanie i ostatni hit i będzie git. <laughs> Dobra. Tutaj mama aż...
I'm a-coming.
No nie, tam jest jeszcze jakiś gracz chyba jest. Dobra.
Oh, Gale, you silly sausage.
Debile, nie rozumiecie, że musimy na środek iść, a nie tutaj się bałwanować. Bo teraz nam to zabiorą wszystko.
Hold on to your hats. Oh, I'm just gonna rest here.
Dobra, dawaj ją, zabij tą babę. Przecież tak, takim sposobem.
For the wicked.
Kurczę. Dobra.
No rest for the wicked.
Dobra, dawaj no. Dobra, prawie go trafiłem. Ale fajnie.
Too old to be a bit bold.
Dobra, dawaj skacz. Ty. Menelu. <laughs> Dobra, tak. Co tu? Gdzie się gracz podzieli? Muszę super atak. Bum, bum, bum. Dobra, mam super atak. Chyba ten gnojek został.
Sweet and Candy like cotton candy.
No i bum. Jest git. I mamy zadanie wypełnione.
Rest for the wicked.
Dobra, wypełnione. Dalej, co tu jest jeszcze? Dobra. Chciałem by... Dobra, to. Dobra, też dobry zadymiarz. Niezły. O, cała droga z tych skrzynek. Jakby jeszcze nie było graczy, byłoby dobrze. Ale przecież oni są, no to oni będą wszystko mi zabierać. Moje złoto. Te debile. Dobra, zabierzemy to na pewno sobie. Jedno. Pierdolę. Dobra, teraz załatwi. No nie. Tylko troszkę odrodziłem sobie tak. Och. Musimy trochę jeszcze tutaj pochodzić. Ale się podradzać sobie życiem. No, turbo time. Się raduje ten gość. Dobra, idziemy tutaj na środeczek. Będziemy tutaj wszystkich graczy zabijać. Przyjdą. Dobra, ten gnojek podejdzie, będzie dobrze.
Kids, follow mommy.
Ja zabieram to. Goście. No nie! Nie, no nie, no! Nie. Jaki gość. Po prostu skoczył mi totalnie na głowę tą koparką. Ach. Dobra. Więc dziękuję. Dobra, widzowie. Chyba... Dobrze. Za chwileczkę będziemy już kończyć. O, zbiorę jeszcze to. Chyba to będzie ostatnia runda. Co teraz gram. Chyba ona tam jest, Tanita. Nie, nie ma jej tam. On tam poszła. Tanitucha. Ha, ale słaba.
Wejdę sobie tutaj. Poczekam, aż jakiś gracz po prostu tutaj zeskoczy. Tam ktoś idzie. No cóż, siema.
Not tough enough.
Dobra, niezła rundka.
Let's get scrappy.
Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie tego wideo. I wszystkim siema. I pa pa!